Cześć, HurtonTV. Dzisiaj nowy materiał o kamerach marki Kenik. Kilka funkcji, kilka opcji, o które pytacie, które zastanawiacie się, jak działają w rzeczywistości. Postaram się pokazać, jak to skonfigurować, jak to działa. Ale to nie wszystko, bo na koniec czeka na Was oferta cenowa, specjalna promocja, także warto oglądać do końca. Jak widzicie, koło mnie kilka modeli kamer z Kenika, natomiast teraz zajmiemy się kamerą, której nie widzicie, natomiast jest tutaj podpięta obok mnie. Kamera ósmej serii 8250 TZS z SMD tak zwanym, tak? Czyli z rozpoznawaniem obiektów. Mało tego, w tej właśnie kamerze można to rozpoznawanie obiektów typu człowiek, pojazd połączyć z inteligentną analizą obrazu, czyli przekroczenie linii, wtargnięcie w obszar. Bardzo fajna funkcja, coraz częściej wykorzystywana przez Was, z tego co się orientuję. Także pokażę Wam, jak to uruchomić i jak to działa. Tak jak mówiłem, podpięta kamera do mojego laptopa, adres 1.10. Kamerę Kenika wyszukujemy jak zawsze Device Managerem. Odpalimy sobie przeglądarkę Internet Explorera. Tutaj mamy taką sytuację, że interfejs tej kamery mam w języku angielskim, z tego względu, że wersja polska jest jeszcze w dalszym ciągu dopracowywana. Mało tego, w dalszym ciągu też dopracowywany jest sam algorytm rozpoznawania obiektów. Także też możecie liczyć na to, że z upływem czasu sama ta funkcjonalność rozpoznawania, SMD tak to nazwijmy, będzie działała coraz lepiej. Włączmy tą opcję. Pokażę Wam, że rzeczywiście, żeby to uruchomić, nie potrzeba wiele. Pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, to włączenie detekcji. Po prostu detekcji. Tutaj mamy znaczek Enable i włączenie filtrowania sylwetek ludzi oraz pojazdów. W tym przypadku zaznaczymy sobie obydwie te rzeczy, są zaznaczone. Zapiszemy te ustawienia. I teraz tak, tu osobno mamy właśnie wykrycie sylwetki człowieka i wykrycie, tak jak widzicie tutaj, pojazdu. Włączymy sobie może najpierw wykrywanie ludzi. Mamy to włączone, ale no, włączając tą opcję, czasem tutaj zapominane jest oznaczenie obszaru sceny w scenie, którą widzi kamera, w którym ma dokonywać rozpoznawania tych obiektów. Także o tym trzeba pamiętać. Narysujemy sobie tutaj na całym kadrze może będziemy rozpoznawać te obiekty. Obrysujemy sobie cały kadr.
Zapiszemy. Jak widzicie, tutaj za mną jest monitor z widokiem na ulicę, także na chwilę przenosimy się do Kalifornii. To tyle. Co jeszcze poza włączeniem samej tej funkcji rozpoznawania można zrobić? Oczywiście akcje. Akcje, czyli to, co kamera ma zrobić po rozpoznaniu danego obiektu. I tutaj, tak jak zawsze, mamy do wyboru wyjście alarmowe, nagrywanie samego kanału. Dodatkowo jeszcze w tych kamerach znajduje się dioda światła białego, także też może ona pełnić funkcję doświetlającą, a i również alarmową, ostrzegającą, że coś rzeczywiście zostało wykryte. Także taka dioda się w momencie rozpoznania i wykrycia obiektu zapali. Może nie będziemy włączać teraz diody. Przejdźmy sobie na podgląd i zobaczmy, czy rzeczywiście w tej chwili kamera będzie rozpoznawała sylwetki osób. Włączymy sobie dynamiczny. Już działa. Jak widać, tutaj mnie kamera rozpoznaje. Mało tego, za mną na monitorze idą osoby. Też z monitora rozpoznaje te sylwetki. Tutaj trzeba zaznaczyć, że jeśli chodzi o ilość pikseli, wielkość tych obiektów, jest ona dość nieduża względem całej sceny, którą widzi kamera. Także działa to całkiem fajnie. Włączmy sobie dodatkowo, ponieważ tutaj porusza się dużo pojazdów, włączymy sobie właśnie rozpoznawanie tych pojazdów. I tutaj sytuacja jest taka sama jak w przypadku sylwetek ludzkich. Musimy włączyć funkcję i obrysować, w jakim zakresie, a może tutaj obrysujemy rzeczywiście sobie tylko sam ten monitor, który jest za mną, w jakim obszarze ta kamera ma te obiekty wykrywać. Zapisujemy ustawienie i tak jak w przypadku sylwetek, też do wyboru akcje, które kamera może zrobić po znalezieniu takiego obiektu. Włączamy dynamiczne śledzenie. Jak widzicie, od razu ta funkcja działa, nie trzeba czekać na jakieś uruchomienie, nie trzeba uruchamiać urządzenia ponownie. Od razu tutaj rozpoznaje i pojazdy, i sylwetki osób. Działa to dość sprawnie. Mało tego, jeśli chodzi o interfejs kamery, możemy sobie tutaj, a może sobie włączymy pojazdy i w tym momencie powinna nam tu robić snapshoty. Jak widać, pierwszy pojazd został rozpoznany. Aha, akurat mamy korek, także... A nie, tutaj cyka nam te zdjęcia dość ładnie. A sprawdźmy sobie, jeśli chodzi o sylwetki osób. Tutaj chyba tylko będę ja teraz. Dokładnie, aha, złapało moją rękę jak na razie, ale to chyba tylko tak wykadrowało. Także i to, i to możemy sobie włączyć, żeby kamera robiła nam snapshoty. Można włożyć kartę pamięci, także może tam zapisywać. No i oczywiście, jeśli kamera jest podpięta do rejestratora, to na dysku tego rejestratora też takie materiały będą się zapisywać.
Jak widzicie, samo rozpoznanie obiektu typu samochód czy sylwetka człowieka działa dobrze. Natomiast gdzie tego wykorzystywać? Gdzie wykorzystywać takie opcje, gdzie najczęściej Wy je wykorzystujecie, z tego co wiem, do ochrony perymetrycznej, czyli łącząc tą funkcjonalność rozpoznawania typów obiektów z przykładowo przekroczeniem linii, wtargnięciem w obszar. I tutaj w tej kamerze 8250 jak najbardziej możemy to zrobić. Na chwilę obecną, jeśli chodzi o resztę kamer, które też posiadają rozpoznawanie obiektów w Keniku, tej opcji jeszcze nie ma. Natomiast już niedługo pojawi się zaktualizowana seria kamer i we wszystkich będzie dostępna taka możliwość łączenia inteligentnej analizy, czyli IVS-ów, z rozpoznawaniem obiektów i będzie można tego wykorzystywać do właśnie perymetryki między innymi. Sprawdźmy, czy to działa, czyli wejdziemy sobie w wydarzenia i tutaj może tak, smart, dokładnie. Zrobimy sobie jakieś proste przekroczenie linii. Enable, narysujemy sobie może tą linię, może nie na środku mojej głowy, ale tutaj już na tym naszym ekranie, który jest za mną. Może zdążę, nim te osoby tutaj, jak widzicie, zmierzają w naszym kierunku. Zaznaczymy sobie, żeby filtrowało nam tylko ludzi w obydwu wektorach. I teraz szybko może nam się uda przełączyć na podgląd. Full screen, full screen. Zobaczymy. O, nawet ja się załapałem. Jak widzieliście, obiekty, które przekroczyły linię, poruszając się z kierunku A do B, wzbudziły alarm, zostały obrysowane na czerwono, czyli taka funkcjonalność może być połączona z po pierwsze nagrywaniem, z ostrzeżeniem diodą, z zewnętrznym jakimś sygnalizatorem akustycznym, jeśli podepniemy go po wyjściu alarmowym. Mało tego, dodatkowo możemy włączyć w WCloud Pro, czyli w aplikacji do Kenika mobilnej, też powiadomienia tylko wtedy, kiedy dany obiekt przekroczy daną linię, dany obszar, który sobie tutaj ustawimy. Jak widzicie, opcje rozpoznawania obiektów działają dość dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje. Wy macie okazję przetestować to w prawdziwych warunkach i podzielić się z nami uwagami, w jaki sposób to działa, czy może coś się dzieje, także zapraszam tutaj do komentowania. Mało tego, napiszcie również, do czego jeszcze oprócz perymetryki takiej obwodowej można użyć tego typu opcji. Bardzo chętnie się dowiemy, a może dzięki temu też będziemy rozszerzać funkcjonalność tych opcji. Także zapraszam do komentowania.
Funkcję rozpoznawania obiektów mamy przedstawioną, pokazałem Wam, jak to działa, myślę, że całkiem sprawnie. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzach, do czego jeszcze można użyć takich opcji. Natomiast kolejna opcja, która jest w Keniku już właściwie od dawna, natomiast została poprawiona zgodnie z Waszymi uwagami, to tryb korytarzowy. Tryb korytarzowy, który znajduje się w każdej z kamer, zarówno w kamerach tubowych, czy też kopułowych. Natomiast główną zaletą trybu korytarzowego jest opcja wyświetlania go w rejestratorach, bo z tego, co się orientuję, to tylko w Keniku mamy taką opcję jak rzeczywiste wyświetlanie trybu korytarzowego, czyli podział ekranu w pionie. Mało tego, ten podział możemy mieszać, czyli możemy sobie zrobić szachownicę z kamer, które patrzą 16:9, tak, w prostokątnych widokach i do tego dodać widok kamer w pionie, czyli takich, które patrzą na korytarz. Jak widzicie na ekranie mamy właśnie jedną kamerę, która patrzy na korytarz, natomiast po przełączeniu widoku samego rejestratora w tryb korytarzowy, tak jak teraz to zrobimy, ta kamera jest obcięta, tak? Właściwie widok w tym przypadku taki, no nie ma sensu, to okienko jest dość małe, u góry i na dole mamy dość dużo czarnego pola. Co trzeba zrobić, żeby uzyskać pełny tryb korytarzowy? Dwie rzeczy. Dwie rzeczy i jedna to jest rzecz fizycznie. Należy obrócić obiektyw o 90 stopni, tak aby widział powiedzmy w pionie. Druga rzecz, obrócenie tego obrazu o 90 stopni software'owe. I właśnie tego obracania software'owego o 90 stopni brakowało w niektórych modelach Kenika. Zostało to poprawione i w tej chwili w każdej jednej kamerze jest ta możliwość. Co nam to umożliwia, w czym nam to pomaga? Tak jak widzicie teraz na ekranie, mamy obrócony obraz rzeczywiście o 90 stopni, natomiast jest to tylko w tej chwili obrócona kamera. Obraz dalej ma szerokie czarne pasy na górze i na dole. Widać, jak tutaj chodzę po korytarzu. I obracamy teraz go software'owo, żeby wypełnić ekran. Po obróceniu, tak jak widzicie tutaj w podglądu w ustawieniach, uzyskaliśmy czarne pole po bokach, natomiast po przejściu na podgląd z rejestratora mamy fajnie wypełnione całe pole. W tym momencie jest to podział tak jakby na trzy kamery w pionie, czyli trzy kamery widoku korytarzowego. Wypełnia całe pole podglądu. No i wygląda to o wiele lepiej i myślę, że jest użyteczne i pożyteczne i też z tego co wiem, dość często to wykorzystujecie. Tyle jeśli chodzi o tryb korytarzowy. Natomiast mam dla Was jeszcze jedną rzecz dotyczącą produktów marki Kenik. Promocja. Promocja cenowa. Nie będę tutaj zdradzał w wideo szczegółów, natomiast znajdziecie je w linku w opisie. Zapraszam do skorzystania. Z tego co się orientuję, dość wysokie rabaty, także w fajnych cenach można sprzęt wyrwać i go sobie potestować.
Co ważne, pamiętajcie o tym, żeby zostawić komentarz pod filmem, czy zadzwonić, czy napisać do nas maila o tym, jakie funkcje chcielibyście, żebyśmy przedstawili jeszcze w materiałach wideo. Mało tego, jeśli chodzi o markę Kenik, jest ona tworzona razem z Wami, także wszelkie uwagi na temat funkcjonalności różnych opcji, czy to w kamerach, czy w rejestratorach, są brane pod uwagę i to dzięki tym uwagom, Waszym komentarzom staramy się rozwijać tą markę, także też pamiętajcie o tym, że warto napisać, a może coś, co wymyślicie, znajdzie się w najnowszych aktualizacjach. Zapraszam do polubienia kanału, subskrypcji i do zobaczenia za tydzień.